Dzisiejszy dzień, kolejny dzień kampanii do Parlamentu Europejskiego rozpoczynamy na pięknym Podkarpaciu. Będziemy spotykać się z mieszkańcami, rozmawiać o tym, jak to są ważne wybory. Wybory, które będą decydowały dziewiątego czerwca, będziemy decydowali o przyszłości Unii Europejskiej i o przyszłości Polski, dlatego że rozwój Unii Europejskiej ma nierozerwalny wpływ na to, co dzieje się oczywiście w Polsce. Wszyscy doceniamy dotychczasowe lata, to, że środki z Unii Europejskiej wydawane w naszych regionach, w samorządach poprawiły nasze, nasze życie, że wpłynęły na rozwój naszych miejscowości, na rozwój naszych regionów. Ja myślę, że tutaj na Podkarpaciu widać to doskonale, ale poproszę też Bogdana Rzońcę, który jest moim kolegą w Parlamencie Europejskim i doskonale Państwu będzie potrafił powiedzieć, jak wiele zyskało Podkarpacie w tym czasie właśnie, kiedy Polska pracuje, jest w Unii Europejskiej, jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. Niewątpliwie to wszystko jest po stronie pozytywów. Natomiast no, nie da się też ukryć, że w Unii Europejskiej potrzebne są reformy, potrzebne są zmiany, ponieważ decyzje, które zapadały szczególnie w ostatniej kadencji, są niekorzystne dla mieszkańców Unii Europejskiej, dla rolników, dla przedsiębiorców. No, myślę, że wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że Zielony Ład, który jest oprotestowywany przez przede wszystkim rolników, ale wpływa też na codzienne życie każdego z nas, jest złym rozwiązaniem. Dlatego my uważamy, że te, trzeba dokonać zmian. Trzeba to, co dobre, e, oczywiście kontynuować, natomiast trzeba wyrzucić te rozwiązania, które stwarzają problemy dla europejskiej gospodarki, która staje się coraz mniej konkurencyjna, dla europejskiego rolnictwa i wreszcie dla Europejczyków. No Państwo też pewnie już otrzymaliście prognozy, ile będziecie płacili od lipca za prąd, za gaz, te podwyżki, również i podwyżki cen paliw, podwyżki żywności. To wszystko jest między innymi pokłosiem tych rozwiązań, które zapadają w Brukseli, ale oczywiście tu trzeba dodać jedną rzecz, że polski rząd ma narzędzia w ręku i może spowodować, żeby te rachunki były niższe. Póki co tego nie zrobiono, wręcz odwrotnie, ekipa Donalda Tuska przerzuca ciężar do kieszeni obywateli. My dzisiaj mówimy tak, Unia Europejska musi być przede wszystkim Unią taką, jaką stworzono na początku, do jakiej wchodziła również Polska. My wszyscy braliśmy udział w referendum i decydowaliśmy się na wejście do Unii Europejskiej, co było naszym wielkim marzeniem, bo dla Polaków to było rzeczywiście taki symboliczny powrót do tego głównego nurtu europejskiego. Ale to była inna Unia. To była Unia oparta na wartościach, to była Unia, tak jak ojcowie założyciele ją fundowali, na wartościach chrześcijańskich, to była Unia solidarna, Unia, która miała wzajemnie się wspierać. Od tamtego czasu minęło sporo lat. My dzisiaj jako członkowie, już pełnoprawni członkowie zakorzenieni właśnie w tej organizacji, mamy prawo i wręcz obowiązek mówić o tym, co należy poprawić i naprawić, żeby Unia nadal się rozwijała i żeby Unia przestała wreszcie tkwić w kryzysach, a tych kryzysów w ostatnich latach było bardzo, bardzo wiele. Wystarczy przywołać tutaj chociażby kryzys migracyjny i te rozwiązania, które dzisiaj proponuje Unia Europejska, są złymi rozwiązaniami, ale można je poprawić i trzeba je poprawić właśnie dla przyszłości Unii Europejskiej i my mamy obowiązek właśnie pokazywania, co można zmienić, żeby było to wszystko tak, jak powinno być, czyli Unia służąca wspólnocie europejskiej, budowaniu tej wspólnoty. Dzisiaj poważnym wyzwaniem jest też bezpieczeństwo. Tutaj na Podkarpaciu nikomu nie trzeba tłumaczyć, dlaczego i jakie idą zagrożenia zza naszej wschodniej granicy, wynikające z wojny na Ukrainie. Zdajemy sobie z tego sprawę, a więc Unia musi być solidarna, musi być silna, musi gwarantować bezpieczeństwo swoim mieszkaniom. My chcemy żyć w takiej Unii Europejskiej i Prawo i Sprawiedliwość idzie właśnie do tych wyborów po to, żeby Unia Europejska była dla państwa, dla was wszystkich, a nie dla biurokratów europejskich, brukselskich. I jeszcze jedna kwestia na zakończenie. To są bardzo ważne wybory, bo będą się w nich decydowały rzeczy fundamentalne dla każdego z państwa. To musimy mieć świadomość, że dzisiaj już te sprawy brukselskie nie są odległe. One dotykają codziennego życia każdego mieszkania, mieszkańca Unii Europejskiej. Będziemy rozstrzygali o tym, o bardzo ważnych kwestiach. Trzeba pójść na wybory. Szczególnie prośba właśnie do tego, żeby swój głos oddali mieszkańcy Polski tak zwanej powiatowej, Polski lokalnej. Ja się tego nie wstydzę, wręcz uważam, że to jest piękne określenie. Tak, my, mieszkańcy tych regionów tutaj południowo-wschodnich, mieszkańcy małych miejscowości, musimy pójść na wybory. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ktoś nam powiedział, to nie są istotne wybory, czy pozostać w domu, ponieważ ważą się naprawdę losy Polski w tych wyborach i trzeba za to wziąć odpowiedzialność. I to jest nasza prośba, żebyście Państwo w tych wyborach wzięli udział, no i oczywiście zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Kandydaci tutaj na Podkarpaciu e, wspaniali, e, pracują już e, bardzo intensywnie w kampanii wyborczej i zapewne Państwo spotykaliście się z nimi też już i na tym naszym kampanijnym szlaku. E, są zarówno doświadczeni parlamentarzyści, tak jak pan marszałek Marek Kuchciński, Bogdan Rzońca, który jest obecnym parlamentarzystą, a listę otwiera Daniel Obajtek, którego chyba nikomu też przedstawiać nie trzeba. Mamy na liście panią poseł Teresę Pamułę, mamy panią wojewodę. Dzisiaj my tutaj jesteśmy na tej konferencji w takim gronie, ale przecież na tej liście jeszcze są inni nasi koleżanki i koledzy, którzy w tej chwili też w różnych częściach województwa pracują w kampanii.
Cieszę się, że możemy się spotkać z Państwem, ponieważ my jesteśmy w Unii Europejskiej, chcemy być w Unii Europejskiej, ale nasze stronnictwo Prawa i Sprawiedliwości, ale także Europejskiej Grupy Konserwatystów i Reformatorów to stronnictwo eurorealizmu. Dlatego ważne są fakty, no chociażby takie fakty, że rzeczywiście w ciągu ostatnich dwudziestu lat pobytu w Unii Europejskiej do, Polska netto zyskała sto sześćdziesiąt miliardów euro, ale jeśli podzielimy te sto sześćdziesiąt miliardów euro na dwadzieścia lat, to wyjdzie, że rocznie mamy około osiem miliardów euro średnio z Unii Europejskiej. Tyle wpływa do budżetu państwa polskiego. Jeśli zestawimy pewne kwoty, czyli na przykład budżet państwa polskiego na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty po stronie dochodowej wynosi sześćset osiemdziesiąt dwa miliardy złotych. No to jak do tego dołożymy osiem miliardów euro, czy razy cztery, czyli to będzie trzydzieści dwa miliardy złotych, to możemy porównać te kwoty no i się zastanowić oczywiście nad tym. Po pierwsze, że te pieniądze z Unii są ważne, to nie są małe środki, ale z drugiej strony najważniejszy jest, czy bardzo ważny jest budżet państwa polskiego, polska gospodarka. I my oczywiście jesteśmy jako eurorealiści za tym, żeby Unia rozwijała się równomiernie, żeby wszystkie państwa miały równe szanse, żeby podatnicy dobrze płacili do Unii, wpłacali do Unii Europejskiej podatki. Niestety, tu się zaczynamy martwić, dlatego że jakość życia w Unii Europejskiej trochę się obniża i będziemy, słychać to i widać wszędzie, niestety z Unii Europejskiej uciekają firmy, chociażby taka firma jak Bayer, niemiecka firma, przynosi część swojej działalności do Chin.
Kolejna firma Audi niemiecka część swojej działalności przenosi do Stanów Zjednoczonych. No więc tym się wszyscy martwimy, bo my życzymy Unii dobrze. Uważamy, że, że Unia jest sensownym projektem, ani niebiańskim, ani szatańskim, tylko ludzkim. Unia jest taka jak my, jak wyborcy, jak ta kartka wyborcza, wyborcza. No i bardzo nam zależy na tym, żeby ten eurorealizm w Unii Europejskiej był po prostu silniejszy, żeby można było transparentnie dyskutować, debatować o przyszłości Unii Europejskiej. I martwimy się tym, że tej debaty trochę nie ma w Unii Europejskiej. Jak się mówi o przyszłości Unii Europejskiej, to ta debata toczy się gdzieś tam w jakimś zaciszu, albo są pseudo-debaty, gdzie z góry werdykt jest przewidziany, jak mają się na przykład zmienić traktaty, w myśl których, tym się bardzo martwimy, ma powstać państwo, scentralizowane państwo europejskie. My w ramach Prawa i Sprawiedliwości, ale także eurorealizmu będziemy protestować przeciwko tworzeniu państwa europejskiego, a chcemy po prostu właśnie wrócić do korzeni Unii Europejskiej, do tej Europy ojczyzn. W tym roku, proszę Państwa, jak takie są symulacje, one są widoczne na stronie Ministerstwa Finansów. W tym roku my wpłacimy do Unii Europejskiej około siedem miliardów euro, ale otrzymamy piętnaście miliardów euro. Takie są symulacje. To się, to wszystko oczywiście zależy od y, koniunktury gospodarczej. Jedne kraje mają wyższe P K B, inne niższe. Warto zauważyć, że w minionych kryzysowych latach, po pandemii, po czasie wojny na, czy w czasie wojny na Ukrainie i po kryzysie, no to te tarcze, które rząd polski dawał przedsiębiorcom, spowodowały, że u nas mamy bardzo niskie bezrobocie. Na kogo mogliśmy zatem liczyć w czasach kryzysowych? Oczywiście dzisiaj też na Unię możemy liczyć, ale w pierwszych tygodniach i miesiąca, miesiącach, czy to pandemii, czy to wojny, trzeba było liczyć na budżet państwa polskiego, na polski rząd. I rząd Zjednoczonej Prawicy naprawdę dobrze wywiązał się i transparentnie, bo nie pytał się, czy, czy firma jest z lewicy, czy z prawicy, bo premierzy kolejni, pani premier Beata Szydło, czy później pan premier Morawiecki, wiedzieli dobrze, że w zakładach pracy pracują ludzie o różnych poglądach i chcą pracować, i chcą mieć tę pracę, chcą utrzymać rodziny. Zatem chcemy po prostu tego eurorealizmu, cieszymy się z tych dotacji, które są, one rzeczywiście są także widoczne na Podkarpaciu, no ale są te znaki zapytania i te nasze, że tak powiem, programowe kwestie, od których nie odstąpimy jako eurorealiści. Dziękuję bardzo.